Moim gościem jest Anna Jopek. Ania zajmuje się holistycznym wspieraniem rozwoju. Witam Cię, Aniu.
Witam Cię, Bogusiu, dzień dobry. Witam też słuchaczy Twojego kanału. Bardzo mi miło, że tutaj jestem.
I powiedz, czym jest to holistyczne wspieranie rozwoju?
To jest taka koncepcja, z którą ja zbudowałam między innymi w Bielsku miejsce, które nazwałam strefą dobrej energii. Ta koncepcja zakłada, że jesteśmy całością, która składa się z ciała, z umysłu i z duszy. I celem moim w tym, co ja robię na co dzień, jest właśnie to, żeby wspierać innych ludzi w tym, żeby oni korzystali ze wszystkich swoich jakby darów, ze swoich mocy, ze swojej wewnętrznej siły, którą każdy z nas ma, i żeby odkrywali i budowali tą wewnętrzną siłę i moc. No ale żeby tego dokonać właśnie, to trzeba zintegrować ze sobą te trzy części, czyli ciało, umysł i duszę, bo nie da się tego robić, zajmując się tylko jednym tym obszarem. I dlatego właśnie ten holistyczny rozwój osobisty to jest coś, co jest mi bardzo bliskie i czym ja się fascynuję i zajmuję już od 2012 roku, no a od 4 lat jakby tak bardziej zawodowo, bo wcześniej bardziej tylko tak prywatnie i dla swojego rozwoju, ale korzystając z tych wszystkich moich doświadczeń i z tego, jaką ja drogę przeszłam, podjęłam decyzję te kilka lat temu, żeby też dzielić się tymi doświadczeniami z innymi i swoją wiedzą i pomagać innym w tym, żeby ich życie stawało się lepsze, szczęśliwsze, bardziej pełne i satysfakcjonujące. No i tak myślę, że można by to w skrócie opisać, że tym właśnie jest ten holistyczny rozwój osobisty.
A powiedz, Aniu, komu ma służyć ta strefa dobrej energii?
No to jest miejsce otwarte dla każdego tak naprawdę, dla każdej osoby, która poczuła, że potrzebuje jakiejś zmiany w swoim życiu, że potrzebuje pójść w którąś stronę, dla osób też, które gdzieś się zagubiły i nie wiedzą, w jaką stronę pójść. Dlatego, że ja z wykształcenia jestem coachem, magistrem coachingu i psychologii społecznej i też wspieram ludzi w tym, żeby oni odkrywali swój cel, sens, jakby po co tutaj są, co chcieliby w życiu robić. Więc to też jakby w ramach mojej pracy codziennej się dzieje, też takie sesje z klientami prowadzę. I jakby miejsce jest otwarte, tutaj nie ma znaczenia wiek, bo mam klientów i osoby, które są jeszcze nastolatkami, i dorosłe osoby, i też starsze osoby, które też poszukują jeszcze jakiejś takiej fajnej, na tą swoją emeryturę czegoś fajnego, żeby nie siedzieć w domu, chcą się rozwijać i to jest właśnie piękne, że możemy jakby pomagać w każdym wieku i że każdy wiek jest dobry na to, żeby coś zmienić w swoim życiu, że tutaj nie ma żadnych ograniczeń.
A ty się, Aniu, jeszcze zajmujesz czakrami. Co to jest czakroterapia?
No, czakroterapia to jest taki jeden element naszego systemu energetycznego, bo ja też pracuję energetycznie z energią i ten system energetyczny składa się z właśnie czakr i z tak zwanych meridianów, w takim oczywiście dużym uproszczeniu teraz to mówię. No to jest jakby nasza własna wewnętrzna energia, bo żebyśmy mogli w życiu coś robić, do czegoś dążyć, żebyśmy mogli być zdrowi, mieć siłę do działania, to my musimy mieć przede wszystkim swoją własną energię w harmonii i w przepływie. I czakry to są takie miejsca w naszym ciele, w których się ta energia gromadzi, ona tam wiruje ruchem kołowym w określoną stronę i później z tych miejsc, z tych centrów, ta energia przez te właśnie meridiany jest rozprowadzana do naszego ciała, do różnych narządów, do różnych organów. Ale tutaj właśnie tak jak wcześniej mówiłam o tym holistycznym rozwoju osobistym, nie patrzymy tylko na ciało fizyczne, tak, czyli na tą naszą fizyczną powłokę, bo te czakry dają nam też energię do tych innych obszarów, czyli do szeroko pojętej duszy i do szeroko pojętego umysłu. Pod pojęciem umysłu ja tutaj rozumiem zarówno ten umysł rozumowy, jak i tą naszą emocjonalną część, tak? Bo musimy pamiętać o tym, że my tutaj też jesteśmy na tej ziemi i odczuwamy emocje, tak? Jest coś takiego jak emocja i myśl. I to jakby jest wszystko związane też właśnie z czakrami, dlatego że jak nasze czakry dobrze pracują, nie mają blokad w przepływie energii, mają tej energii tyle, ile potrzebują, to ta energia oprócz tego, że płynie do naszego ciała fizycznego, płynie też właśnie do różnych obszarów naszego życia, czyli do tych obszarów związanych z umysłem, czyli z rozumowaniem, z podejmowaniem decyzji, z działaniem, z iściem do celu, tak, z jakimś radzeniem sobie z trudnościami, ale też do tych emocji, tak? Emocje to jest w ogóle bardzo ważny temat. Ja bardzo dużo pracuję z emocjami na co dzień u moich klientów, dlatego że w naszym tutaj rozumieniu energetycznym wszystko jest energią i emocja, którą my odczuwamy, też jest energią, a energia wibruje z określoną częstotliwością. No i teraz te różne emocje, które my odczuwamy na co dzień, one mają różne wibracje energetyczne. Mówimy o emocjach, które wibrują wysoko, to jest na przykład miłość, radość, wdzięczność, i o emocjach, które wibrują nisko. Do tych niskowibracyjnych zaliczamy na przykład poczucie winy, poczucie wstydu, jakąś złość, gniew, tak? Ja tutaj nie używam określeń dobre i złe emocje, dlatego że w pracy z energią tak tego nie dzielimy. Dzielimy to właśnie na wysoko i niskowibracyjne emocje. I chodzi nam też o to, żeby pracować nad tymi niskowibracyjnymi emocjami, no bo one tak naprawdę w całości wibracje naszego ciała obniżają. A nam chodzi o to, żebyśmy Wibrowali z jak najwyższą wibracją, bo wtedy nasze życie jest szczęśliwsze, wtedy przyciągamy do siebie też więcej takich dobrych zdarzeń, więcej pozytywnych ludzi i wtedy nam to wszystko, jak to się mówi, tak płynie, tak? Jest taka płynność w naszym życiu. Mamy takie poczucie, że wszystko nam sprzyja, że wszechświat nam sprzyja. No i żeby to mogło tak wszystko płynąć, to to, co jest w tym wszystkim taką podstawą, to są właśnie nasze czakry, bo jak one pracują dobrze, cały czas tą energię dają do tych różnych obszarów naszego życia, no to wtedy to może płynąć, tak? Jak tej energii tam nie ma, bo czakra jest zablokowana, no to to nie płynie. I na przykład właśnie te emocje, one jak się uwięziają w różnych miejscach naszego ciała, bo z emocjami chodzi tak najprościej mówiąc o to, że jak przeżywamy jakąś emocję, odczuwamy ją, to myśmy powinni tą emocję w jakiś sposób na zewnątrz jakby uzewnętrznić, tak? Jakby ona nie powinna zostać w środku. My czasami taką tendencję mamy, że nie wyrażamy pewnych emocji, bo nie wypada na przykład. Tak typowo, standardowo chłopcy mają nie płakać, nie, bo oni mają być tacy silni, męscy, macho, a my dziewczynki mamy być grzeczne, tak? Zawsze tak się mówiło dziewczynkom małym, że mają być grzeczne, nie mają pokazywać złości, tak? To tak najprościej. I energia tych emocji, ona nie znika. Jeżeli ja tej złości na zewnątrz nie okazuję, to ta złość w środku we mnie gdzieś wibruje, jej energia we mnie jest cały czas i ona w jakimś narządzie się może umiejscowić i później to na mnie działa, zarówno na moje zdrowie. Jest taka dziedzina wiedzy, którą ja też się bardzo fascynuję, psychobiologia lub totalna biologia, w której się mówi o tym, że przyczyną większości naszych chorób są właśnie uwięzione w ciele emocje.
Też już słyszałam o tym.
No właśnie, to jest bardzo ciekawe, jak tutaj nasi słuchacze będą zainteresowani, to zachęcam poszukać informacji na ten temat. Bardzo ciekawe i też jak chodzi o małe dzieci, też się tam mówi o tym, że dzieci przejmują bardzo mocno na siebie emocje rodziców, więc osoby, które mają dzieci, bardzo zachęcam, są takie wykłady na YouTubie pani doktor Marzanny Konopki-Radziszewskiej, gdzie ona dużo o tym mówi, można posłuchać. No i właśnie te czakry mają nam dać energię do tego, żebyśmy sobie też potrafili z tymi naszymi emocjami lepiej radzić. Więc jest to taki nasz, ja to mówię, taka nasza bateria, tak, która nam po prostu na co dzień daje energię. I to, nad czym ja pracuję, czyli tak zwana czakroterapia, polega na tym, żeby udrożnić przepływ energii przez nasze czakry. Tych czakr ogólnie w takiej podstawowej jakby...
Aniu, przerwę cię, ile jest w naszym ciele tych czakrów?
Tak. Mówi się różnie na ten temat, są różne na ten temat koncepcje, bo to wszystko też zależy, na którym jakby systemie filozoficznym się oprzemy. Taki podstawowy system hinduizmu się wywodzący mówi o 7 czakrach głównych i jak sobie tam będziecie chcieli poszukać na internecie osoby, które nas słuchają i wrzucicie w Google hasło czakry, to wam się właśnie najczęściej wyświetli ten system 7 czakr. On jest taki najbardziej popularny, najczęściej spotykany. Natomiast ja jestem osobą, która nie przywiązuje się do jednego systemu. Ja szukam informacji, szukam wiadomości, ja czerpię jakby z różnych dziedzin, jakby z całej naszej wiedzy, tak, którą zdobyliśmy przez te wszystkie lata. I ja w czakroterapii robię zabieg na 7 czakrach głównych, ale również na takich 7 czakrach dodatkowych. One nie zawsze są opisywane w internecie.
Ale Aniu, przerwę ci, ale w jakich miejscach w ciele są te czakry? Możesz powiedzieć?
No to właśnie tutaj jakbyśmy się chcieli temu przyjrzeć bliżej, no to przy tym, jak ja pracuję, to pierwszą czakrą, na którą ja pracuję, to jest czakra, którą mamy w stopach, nazywa się czakra stóp. Później kolejna czakra jest przy kolanach, czakra kolan. Później mamy czakrę, która już jest właśnie z tego systemu tych 7 czakr głównych, to jest tak zwana czakra podstawy. Ona znajduje się tutaj jakby z tyłu przy kości krzyżowej, tak można by to w uproszczeniu powiedzieć. Później mamy taką czakrę mniej znaną, nazywa się alta minor. Ona też znajduje się tak jakby z tyłu na plecach, na wysokości, jak mamy z przodu pępek, to jakbyśmy się tak trochę z tyłu przenieśli, to tam z tyłu na tej wysokości jest ta czakra alta minor. Później jest czakra splotu słonecznego, która znajduje się tutaj w okolicy naszego żołądka. Jest też czakra sakralna po drodze, bo jeszcze pominęłam tą czakrę. Ona znajduje się mniej więcej na 2 palce poniżej pępka. Później mamy jeszcze czakrę śledziony, to jest właśnie jedna z tych mniej znanych czakr. Ona znajduje się tutaj z lewej strony, tak jakby w okolicy, gdzie żebro. Później mamy czakrę serca, to jest taka czakra, która jest bardzo ważną czakrą w naszym ciele, bo ona jest nazywana czakrą samouzdrawiania, czyli jak ta czakra dobrze pracuje, wszystko jest w porządku, jest harmonijna, no to procesy samouzdrawiania w naszym ciele mogą zachodzić bez przeszkód, czyli komórki się mogą regenerować. No i oczywiście tam jest jeszcze dużo innych ważnych rzeczy związanych z tą czakrą, ale teraz no nie będziemy się skupiać na omawianiu każdej czakry. Kolejną czakrą jest czakra gardła. Ona się tutaj oczywiście znajduje w okolicy gardła, tak jak sama nazwa wskazuje. Mamy też taką czakrę tak zwaną trzeciego oka, mniej więcej tutaj, tak, pomiędzy brwiami. To jest tak zwana czakra, która nam pomaga łączyć się z naszą intuicją, więc też myślę, że bardzo ciekawa, bardzo zachęcam, żeby się zapoznać, więcej poczytać o tej czakrze. I siódma czakra z tego systemu czakr głównych, czyli 7, jest tutaj na naszym czubku głowy, to jest tak zwana czakra korony. I przez tą czakrę pobieramy sobie energię z wszechświata. Może jeszcze powiem takie dwa słowa właśnie o strumieniach dwóch energii, bo to myślę jest dość ciekawe, o tym też nie słyszy się często, że te czakry skądś muszą wziąć energię, prawda? One ją biorą z energii Matki Ziemi i z energii Wszechświata. Czyli można by tak w bardzo dużym uproszczeniu powiedzieć, że mamy takie dwa główne źródła energii, które nas zasilają. To jest energia z Ziemi Ją pobieramy przez stopy. Przyrównując tak metaforycznie, mówimy, że to jest energia matki, tak? Matka daje życie, daje siłę, daje zdrowie. Więc to jest jakby taki strumień energii, który przez stopy pobieramy i po to tą energię pobieramy, no żebyśmy mieli dobre zdrowie, żebyśmy mieli siłę, żebyśmy mogli działać. To jest jeden strumień energii. Jak te stopy, czakra stóp pobierze tą energię, to ją potem podaje do góry po kolei przez wszystkie czakry, bo chodzi nam o to, żeby się każda czakra w naszym ciele zasiliła tą energią, żeby się nią wzmocniła, tak? I to tak przepływa do góry aż do czubka głowy. A drugi główny strumień energii to jest energia z wszechświata. To jest trochę inna energia, bo to jest trochę energia, mówi się jak energia od ojca, taka metafora. To trochę ja to zawsze przyrównuję do mamy i dziecka. Jak jest dziecko, ma mamę i tatę, to jest trochę inna rola mamy, a inna rola taty i tutaj trochę jest podobnie, tak? Mama jest od zaopiekowania, od zadbania, a tata, czyli energia z wszechświata, to jest energia twórczości, kreacji, tak? Czyli żebyśmy mogli tworzyć, mogli kreować, mogli jakby iść w stronę tego, za czym nasza dusza pragnie podążać, tak bym to powiedziała, z tej strony rozwoju duchowego.
Aniu, przerwę ci.
Mhm.
A powiedz, jak takie zabiegi wyglądają? Jak ty to robisz? Przez masaż czy jak?
Tutaj jest dużo różnych sposobów, żeby pracować energetycznie z czakrami, bo można to robić za pomocą odpowiedniej medytacji, gdzie sobie robimy medytację na każdą czakrę, wtedy podążamy jakby za tym, co ja mówię, wyobrażamy sobie jakiś kolor, bo każda ta czakra jest związana z jakimś kolorem, więc można to robić taką metodą. Drugą metodą, którą ja stosuję, jest też taki zabieg za pomocą dźwięku. Mam 7 takich mis tybetańskich, każda jest do innej czakry i gram na tych misach.
A, to miałam kiedyś wywiad z masażystką, masaż dźwiękowy, co robi.
Aha, no właśnie, więc to odsyłamy słuchaczy do tamtego nagrania, warto posłuchać, to jest cudowna dźwiękoterapia, ja też jestem dźwiękoterapeutą, bo gram też na gongach, także też zachęcam się zapoznać, co to gongi. Natomiast to są takie jakby dodatkowe możliwości pracy z czakrami, bo tak na co dzień najwięcej sesji to ja prowadzę tak zwanej energoterapii przy użyciu radiestezji terapeutycznej. Radiestezja terapeutyczna w wielkim uproszczeniu to jest po prostu praca na przepływie energii pomiędzy moją energią a energią klienta. Pracujemy jakby moją energią też i energią strumienia światła tak zwanego, uaktywniamy przepływ energii i narzędziem,
A mogę? Jak to uaktywniacie tę energię?
Mamy tutaj intencję naszego słowa, tak? To jest też bardzo ważne, żeby na to zwrócić uwagę, że nasze słowa też niosą za sobą pewnego rodzaju energię. I my możemy swoimi słowami Energetycznie kreować świat, dokładnie.
Kreować świat, tak?
I to też wykorzystuję w mojej pracy, w tej szeroko pojętej energoterapii, dlatego że ta czakroterapia jest tylko jednym z elementów energoterapii. Energoterapia jest jakby po to, żeby ten przepływ energii i w ogóle różne rzeczy, które są w naszej przestrzeni energetycznej, uwolnić i żebyśmy mogli z większą łatwością iść do przodu, bo my mamy dużo takich energetycznych obciążeń. I te czakry, najpierw jest zabieg czakroterapii po to, żeby klient, który do mnie przychodzi, miał ten swój przepływ energii aktywny i to sobie właśnie robimy przy użyciu radiestezji terapeutycznej, czyli też wahadło do tego wykorzystujemy. Natomiast później możemy pracować nad kolejnymi tematami, różnymi rzeczami, które nas obciążają w życiu energetycznie, tak? Bo my się skupiamy na temacie energii, czyli na tym, co nas energetycznie obciąża.
Bo też mówią, Aniu, przerwę ci, przepraszam, też mówią, że myślą kreujesz już świat.
Tak. Tak, oczywiście, dlatego ja cały czas dążę do tego holistycznego patrzenia, tak? To, co ja myślę w mojej głowie, to też jest energia, tak? I tymi swoimi myślami możemy albo przyciągać do siebie pozytywne zdarzenia, albo niestety te mniej pozytywne, tak? Jak się zamartwiamy, jak rozmyślamy o tym, co ma być i się tym przejmujemy, nie jesteśmy w tak zwanym tu i teraz, czyli nie zajmujemy się naszym dzisiejszym dniem, tylko rozmyślamy, co tam będzie i jeszcze się martwimy do tego, to już w ogóle jest energetycznie problem.
No w ogóle w dzisiejszych czasach, no to tym bardziej można się martwić.
No właśnie, no nie jest łatwo, powiem tak, natomiast warto pracować nad tym, żeby ten wewnętrzny spokój potrafić u siebie budować. No bo tak jak teraz widzimy, sytuacja przez ostatnie 3 lata nam nie ułatwia tego budowania, natomiast jakby ja z moimi klientami też nad tym pracuję, żeby budować wewnętrzny spokój, żeby potrafić w tym całym zgiełku, który teraz się dzieje, ten wewnętrzny spokój zachować.
Tak.
No bo to jest bardzo ważne dla naszego zdrowia, ale też dla naszych relacji z naszymi bliskimi na przykład, tak? Jeżeli chcemy komuś pomagać w rodzinie czy klientom na przykład, no to my ten wewnętrzny swój spokój też musimy potrafić mieć zbudowany, bo inaczej będzie nam trudno pomagać innym ludziom na różnych płaszczyznach, tak? Bo czy to są zawody pomocowe, czy to jest pomoc naszemu dziecku, dlatego no to jest takie bardzo ważne, żeby umieć na to zwracać u siebie uwagę, jakie ja myśli też mam w głowie.
Aniu, a chciałam coś zapytać, dlaczego nieraz się czuję od kogoś złą energię? Bo mam nieraz takie coś, że jak ktoś wchodzi czy rozmawia ze mną, no to czuję po prostu.
Mhm. Tak. No to właśnie tak się czasami dzieje, że te osoby, z którymi my się spotykamy, one nie wszystkie mają tak zwaną wysoką wibrację energetyczną, nie?
Skąd to się bierze? Skąd to się bierze?
To jakby wracamy do tego, o czym mówiliśmy na początku. Jeżeli ktoś ma w sobie, w swojej przestrzeni energetycznej dużo tych takich niskich wibracji, tych takich ciężkich emocji, złości, gniewu, żalu, poczucia winy, jeszcze tam innych, no to to go bardzo energetycznie osłabia. I te osoby, one w pewnym sensie jakby wysyłają tą energię na zewnątrz. I jak my jesteśmy troszkę wyżej wibracyjni w tym sensie, że my mamy w swoim życiu więcej radości, miłości, wdzięczności, to my to bardzo też odczuwamy, jak właśnie wchodzi taka osoba do pomieszczenia, bo jakby te wibracje są, jedne są dość wysokie, drugie są niskie, a energia dąży do równowagi i wtedy dzieje się coś takiego, że w pewnym sensie tamta osoba trochę się zasila naszą energią. No to jest takie określenie się mówi, nie jest ono fajne, ja go nie lubię, wampiry energetyczne. Natomiast możemy to zaobserwować, tak, w naszym życiu, nie, że spotkasz się właśnie z kimś i po spotkaniu z tą osobą ty się czujesz słabsza.
Słyszałam już.
Tak jakby wypompowało z ciebie energię, nie? A najczęściej ta osoba jak wychodzi, to ona się czuje lepiej. No bo właśnie doszło do tego wyrównania w pewnym sensie. Ona wzięła trochę twojej energii, nie? No
Aniu, a jak już mówimy o tej energii, to posłuchaj, bo znam takich ludzi, co pochwalą kwiatka, to zwiędnie.
tak.
To też jest energia?
<laughs> Wiesz co, powiedziałabym tak, no bo tą energię, czyli jakby energia jeszcze, może jeszcze to powiem, bo tego nie powiedziałam. Czakry wypromieniowują na zewnątrz ciała energię i z tego się tworzy aura. Każdy z nas ma tą aurę. To jest taka ochronna, energetyczna jakby powłoka wokół nas, która ma nam też pomóc w tym, żebyśmy tą energię tych innych ludzi na przykład, która do nas płynie, jak mamy mocną, silną aurę, to ona odbije tą taką niską energię. A jak nie mamy mocnej, silnej, no to to uderza w nas, tak? I teraz jeżeli chodzi o zwierzęta i rośliny, one też mają swoją energię, też mają aurę. I jakby dlaczego na przykład mówi się o tym, że tak cenne jest chodzić do lasu i przytulać się do drzew? Bo my się wtedy energetycznie ładujemy tą energią z drzew, nie? To jest cudowna praktyka w ogóle, bardzo Wam polecam, żeby to, tak,
Słyszałam, bo widziałam już, że tak robią ludzie.
żeby to praktykować, bo wtedy wasze czakry tutaj na tych poziomach się ładują tą energią. Drzewo w pewnym sensie przenosi energię z matki ziemi do góry, nie? I nas energetycznie tą energią ładuje. Czemu te kwiatki usychają? Bo prawdopodobnie ta osoba albo ma w swojej przestrzeni energetycznej coś, co energię jej zabiera, co jej może zabierać energię. Mówimy też w pracy z energią o tak zwanych podczepach energetycznych, czyli różnych przyczepionych do naszej aury energiach. <laughs> Mówimy o duszach, mówimy o innych jeszcze różnych energetycznych bytach, co nam zabiera bardzo dużo energii, ale też może być tak, że ta osoba na przykład w pewnym sensie jest na coś chora, może sobie nie zdawać z tego sprawy i mówi się tak potocznie, że ten kwiatek przejmuje na siebie tą jej chorobę. Mówi się też tak o zwierzętach, nie wiem, czy słyszałaś, ale na przykład koty bardzo mocno energetycznie oczyszczają nasze mieszkania i nas samych. Jak my w ciele mamy gdzieś zastój przepływu energii, a mamy kota w domu, <laughs> No, ale widzisz, to powiem tak, koty się zjawiają w naszym życiu wtedy, kiedy są nam potrzebne.
A ja właśnie nie lubię kotów.
One się wtedy pojawiają w naszym życiu. I kot się potrafi położyć na ciele człowieka w tym miejscu, gdzie jest zastój energetyczny. I on tak jakby tą swoją energią oczyszcza to miejsce. I to jest bardzo ciekawe, jak ja o tym rozmawiam z moimi klientami, gdzie się kładą ich koty. To często moje klientki, bo ja mam oczywiście większość klientów to są kobiety, tak to na razie jest. I dużo pań ma tą tendencję do tego, żeby za dużo rozmyślać. A jak za dużo rozmyślamy, to tutaj zużywamy bardzo dużo energii z czakry korony.
No to wiem po sobie.
I wtedy ta czakra korony jest osłabiona. I kot tej mojej jednej klientki na przykład codziennie wieczorem przychodzi i kładzie jej się tutaj z tyłu głowy, nie? Ja się śmieję, widzisz, bo on ci pomaga. On ci po prostu energetycznie oczyszcza tą czakrę i pozwala na to, żeby tam mogła nowa energia wpłynąć, bo za dużo myślisz w ciągu dnia. No i to jest takie bardzo ciekawe z tymi kotami. Pieski też to robią, tylko troszkę w inny sposób. Pieski przejmują na siebie bardzo często choroby właścicieli i przejmują ich emocje. I czasami tak się może zdarzyć, że jak jesteśmy na coś chorzy, to nasz piesek będzie bardzo mocno też to jakby na siebie przejmował. I też ja pracuję ze zwierzętami, to też może powiem, bo to też nie jest takie powszechnie, o tym się nie mówi powszechnie, ale zwierzęta też mają czakry, więc też można pracować nad systemem czakralnym naszego kotka czy pieska.
Wiesz co, Aniu, zostawimy to jeszcze, na jeszcze inną audycję.
Mhm.
Zrobimy jeszcze jeden odcinek, bo bardzo mnie to zaciekawiło, ta praca z energią.
Dobrze. Bardzo chętnie, bardzo chętnie, jestem chętna, żeby się tutaj...
Bo by naprawdę dużo tutaj można mówić. Może
No, ja tak może trochę skaczę po różnych tematach, ale jest tego bardzo dużo i jakby ja jestem...
myślę, że zrobimy jeszcze jeden po świętach. Jak myślisz, zgodzisz się?
Oczywiście, bardzo chętnie, bardzo będzie mi miło.
I porozmawiamy, bo nieraz jak mówią, że kwiatek ktoś pochwalił, co pochwalił, to zwiędnął. Urok rzucił, nie? Tak było.
A to też jeszcze inny ciekawy temat.
Ach, jeszcze inny.
Mhm.
A to jeszcze zostawimy go na następny odcinek.
Tak, tak jest, to jest też bardzo. Mhm. Jak najbardziej, bardzo chętnie.
A powiedz, skąd, jak te, bo mówisz, że czakry mają kolory, nie? To jakie mają kolory?
Mhm.
Możesz powiedzieć?
No na przykład te czakry główne, te 7 głównych czakr, to czakra podstawy ma kolor czerwony i na przykład to, w jaki sposób się samodzielnie możemy jakby, bo możemy sami też pracować nad swoimi czakrami, tak? Czyli na przykład w jaki sposób, w bardzo prosty sposób wspierać czakrę podstawy. No kolorem czerwonym się na przykład otoczyć albo ubrać coś czerwonego na siebie i wtedy...
A ja bardzo lubię kolor czerwony, od dziecka.
No właśnie, no widzisz, czyli to jakby energetycznie ten kolor cię wspiera, bo on wspiera swoją energią czakrę podstawy. Czakra sakralna ma kolor pomarańczowy znowu, nie?
Czakra splotu słonecznego, kolor żółty. I na przykład, o, taka prosta rzecz na czakrę splotu słonecznego to jest wyjść na słońce, bo jak sama nazwa mówi, splot słoneczny, czyli ta czakra się bardzo mocno też energetycznie ładuje energią ze słońca. Czakra serca ma kolor zielony, czyli otaczanie się zieloną barwą, albo jak idziemy na ten spacer do tego lasu i wtedy jest dużo tej zieleni wokół nas, to wtedy bardzo też nasza czakra serca się energetycznie ładuje. I w ogóle bardzo to polecam, te wyjścia do lasu, bo wtedy się bardzo energetycznie ładują praktycznie wszystkie nasze czakry. Czemu my się tak dobrze czujemy po takim spacerze? Bo nie wiedząc o tym, jak się nie zajmujemy tym, nie interesujemy, może nie znamy, to nie wiemy o tym, że to się właśnie naładowały nasze czakry energią, tak? A dobrze się zazwyczaj czujemy po takim spacerze, bo mamy ten kontakt bezpośrednio z energią Ziemi. Czakra gardła ma kolor niebieski, czakra trzeciego oka, no to jest taki kolor indygo się mówi, a czakra korony, no to tutaj różne są wersje, jaki ona ma ten kolor, ale mówi się o fiolecie, mówi się o białym, o złotym, także to są takie kolory związane z czakrami. To jest bardzo też ciekawy temat związany z energetyką kolorów. Ja się akurat w tym nie specjalizuję, ale można też się energetycznie leczyć za pomocą kolorów. Też jest taka dziedzina, gdzie energią koloru możemy pracować nad danym schorzeniem. Do tego się też wykorzystuje radiestezję terapeutyczną, bo się pracuje za pomocą wahadła.
Ja słyszałam o tym, leczenie energią, praca z energią.
Mhm.
O tym się mało mówi właśnie.
Tak. No, dlatego ja myślę, jakby twój kanał jest potrzebny do tego, żeby te różne rzeczy przedstawiać, zapraszasz ciekawe osoby, tam widziałam u ciebie właśnie tą panią, która gra dźwiękoterapię też stosuje, tam też widziałam wywiad z panią, która jogą się zajmuje, tak? To są wszystko takie rzeczy, że warto się zainteresować i znaleźć coś dla siebie, tak? Bo metod, którymi...
No ja znalazłam jogę.
No właśnie, cudownie. Ja jestem za tym, żeby próbować różnych rzeczy, żeby znaleźć to coś, co mnie odpowiada, bo nie każdemu to samo odpowiada, ale mamy tyle możliwości do wyboru teraz, że warto po prostu szukać i znaleźć to coś, co mnie się podoba, z czym ja rezonuję, tak? Bo jak ja z tym rezonuję, to to mi będzie lepiej pomagało, bo jakby mam na to większą otwartość, nie? Także ja do tego zachęcam, do poszukiwań i sprawdzania na sobie, jak mi jest z daną metodą.
Aniu, dziękuję Ci za wywiad. Myślę, że jeszcze porozmawiamy po świętach, bo bardzo mnie zainteresowało to, ta energia.
Dziękuję Ci, Bogusiu. Bardzo się cieszę, że mogłam być. Dziękuję wszystkim słuchaczom, którzy nas będą słuchać. Jak macie jakieś pytania, to zapraszam. Nie wiem, czy tam u Ciebie, Bogusiu, można w komentarzach coś pisać.
Tak.
To jak najbardziej też zapraszam.
Ja zawsze Aniu, wklejam link, także zawsze jest na YouTube i tam na stronie Bugi zawsze jest wklejony link, także każdy może sobie wejść i zobaczyć i się skontaktować, jak nawet by chciał z Anią ktoś, no to może.
Mhm. Super. Mhm. Zapraszam. Tutaj powiem jeszcze, że, bo to też nie wszyscy wiedzą, praca z energią też jest na odległość możliwa. Nie trzeba przyjeżdżać do Bielska, do gabinetu.
No też, znam takich, co pracują z energią.
Tak, także można pracować. Energia nie ma pojęcia czasu i przestrzeni.
Michał Ławniczak z Wrocławia, ten Michał pracuje.
O, no właśnie, także tutaj jak najbardziej robię też sesje online przez telefon, przez Zooma, Skype'a, Messengera, WhatsAppa, co kto potrzebuje, także wszystko jest tutaj możliwe, żeby to zrobić. Że jak ktoś będzie zainteresowany, oczywiście serdecznie zapraszam. I bardzo Ci dziękuję, Bogusiu, za to zaproszenie, bardzo było mi miło tu gościć.
Ja Tobie też dziękuję, że przyjęłaś moje zaproszenie i myślę, że jeszcze przyjmiesz moje zaproszenie po świętach.
<laughs> Bardzo chętnie, znajdziemy jakiś termin dogodny w kalendarzu.
No to jeszcze raz dziękuję i pozdrawiam.